Cześć, witajcie kochani jeszcze raz. Ja przychodzę tym razem z paczuchą. Dostałam dzisiaj paczkę, więc od razu nagrywam, ponieważ jest to paczka, e, tak podejrzewam, jest to paczka od Justynki z kanału ZdrapkoMisia. Nic mi nie napisała, ale dzisiaj właśnie przyszła do mnie wiadomość, że mam do odebrania z paczkomatu przesyłeczkę. Już sobie tutaj otwieram i właśnie doczytałam, że to jest od Justynki. Od Justynki. No Justynka nic nie napisała, zrobiła mi niespodziankę, za co bardzo dziękuję. Zaraz zobaczymy, co ona mi tutaj napakowała. Znaczy ja się domyślam, co to jest za niespodzianka. Tak, sądziłam, że to jest tutaj już w kopercie, tam nic nie ma. Justynka mi wysłała tutaj na święta karteczkę. Wysłała mi taką magnesik wesołych świąt oraz tu jeszcze taką kopertkę. I to ponieważ zbliżają się moje urodziny i podejrzewam, że właśnie zaczniemy od tej koperty. Chyba tutaj nic nie uszkodzę. Justynka właśnie obchodzi urodziny w ten sam dzień co ja, tylko miesiącami się różnimy. No właśnie, w dniu urodzin. Może sobie tą właśnie najpierw odpakuję, a Wy prześlijcie Justynce serduszka, kwiatuszki, co tam kto sobie yy, może tam wcisnąć, co kto lubi. I dostałam taki magnesik Iwona, inteligentna, radosna. Taki w stylu właśnie tutaj, yy, nie wiem co to są za, czy to jest łowickie jakieś, czy kujawskie, czy nie wiem jaki to, chyba łowickie, tak, te mm, malunki, bardzo ładne. Justynka mi tutaj zapakowała zdrapy. Mam plaster miodu, srebro, złoto, Big Love, askier i różowy diament oraz karteczkę. Z okazji urodzin życzę Ci, życzę Ci szczęścia, mnóstwa radości, sukcesów w pracy, wiele miłości, zdrowia, niechaj zawsze będzie przy Tobie. Z najlepszymi życzeniami, ZdrapkoMisia. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Śliczna karteczka. E, bardzo dziękuję, Justynko. I za chwilkę tutaj otworzę jeszcze e, tą kopertkę drugą. Tutaj widzę, że świąteczne, świąteczne, żeby nie uszkodzić. Takie fajne. Mm.
Ups. No i co mam teraz tutaj? Chyba z tej strony. Jakoś tutaj nożyczkami może. Mamy karteczkę spokojnych świąt, szczęśliwego nowego roku w kolorze takim zielonym, bardzo ładna. No i znowu zdrapeczki. O, Justynko. Zielone gałązki, a na każdej świeczka. W stroiku z bibułek stoi choineczka. Gdy zaświeci gwiazdka między gałązkami, wesołą kolendę dla niej zaśpiewamy. Wesołych świąt życzy Zdrapkomisia z asystentem. Bardzo Wam dziękuję. Śliczna y, też karteczka. Także Justynko, wielkie serducha dla Ciebie. Może tak będzie widać. I tutaj mam jeszcze szmaragdowy oraz... O, dwa razy kocham zimę. Dobra, to zaczniemy sobie może od tych maluszków. Kocham zimę. A u mnie tej zdrapki już nie ma chyba. Ja jej nigdzie nie widziałam. Nawet zapomniałam o niej, że, <laughs> że taka zimowa jeszcze jest. Yy, numer siedemdziesiąt dwa. Tu szukamy dwóch, yy, mamy dwie liczby wygrywających. Wygrywających szukamy, co tutaj mamy? dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery, tak? I pod tymi łapkami tutaj się chyba szukało. O, jest wygrana trzydzieści cztery. Justynko, ale masz rękę. No niemożliwe, jest druga wygrana. Znowu trzydzieści cztery i jest dwadzieścia cztery. Patrz, kochane, jak, jakie szczęśliwe zdrapeczki. trzydzieści cztery, trzydzieści cztery i trzydzieści cztery. Cała zdrapka wygrana. No tego to ja się nie spodziewałam. Bardzo dziękuję. Sprawdzamy, co tutaj jest. cztery złote. cztery, cztery, a tu jest dycha. Czwórka i czwórka. dwa, trzy, cztery, pięć, dwadzieścia, trzydzieści złote by było tutaj na tej zdrapce. Matko, no rzeczywiście. I to jest trzeciego stopnia. Ups, nie widzicie. Odbija mi się troszkę tutaj. Trzeciego stopnia wygraną. Dzięki bardzo, Justynko. Trochę podratujesz mój budżet, bo zdrapki na zdrapmasach kuleją, że tak powiem.
Może się coś zmieni w końcu, ale zobaczymy. Druga zdrapeczka siedemnaście i dwadzieścia pięć. I ta jest numerem sześćdziesiątym dziewiątym. A tutaj mam tak szesnaście, dwadzieścia trzy, jest pięć, jeden, trzydzieści cztery oraz dziewiętnaście. No nie ma tutaj chyba nic. Nie wiem, gdzie tu były kontrolne. Chyba tutaj gdzieś na boku jest jedna, e, tak, jest E i A, czyli ta jest przegrana. A jeszcze tutaj sprawdzę te kontrolne. Tutaj nie ma. Tu są S S. Jeżeli coś, dajcie znać, czy tak rzeczywiście, no ale tu wydaje mi się, że nic więcej być nie może. Yy, tylko właśnie to trzydzieści złotych. Dobra. Szmaragdowy z numerem trzydzieści cztery. Hmm. Tutaj mam tak czternaście, siedem, trzydzieści pięć i dwanaście, albo szukamy szmaragdu. I zaczynamy. Siedemnastka nie ma, trzydzieści cztery nie ma, dziewięć, szesnaście i dziewiętnaście. Pierwszy rządek na razie nic, ale się nie przejmujemy, to i tak jest super. Jeszcze raz Ci bardzo dziękuję, Justynko. Wpadajcie do Justynki, zostawcie jej też ode mnie jakieś tam serducha. jedenaście, nie ma tutaj nic. S R. Dobra. I teraz zróbmy te strapeczki urodzinowe. Mam różowy diament z numerkiem trzecim. I tutaj tak, wygrywa trzydzieści jeden, trzynaście, no to takie odwrotne, nie? dwadzieścia jeden, a tu dwanaście. Poproszę, nie, jedynkę dali. Ale było tak fajnie. Dobra, troszkę się ciężko drapie. Jest siedemnaście, dalej dwanaście, trzydzieści, dwadzieścia dwa oraz trzy. I jeszcze jeden rządek. Tu możemy też diament znaleźć. dwadzieścia trzy, osiem, cztery, jedenaście oraz trzydzieści cztery.
I co tutaj mamy? S E. Dobra, czyli tutaj nic. Askier też z numerem trzecim. Ok. Tu szukamy trzech identycznych symboli. Jest cukierek, moneta i słońce. Winogrono, wiśnie oraz sowa. Biedronka, piłka, safe. Cukierek, arbuz, podkowa, kwiat, pierścionek, gwiazda, jabłuszko, cytryna, moneta i ostatnia gra siódma, pierścień, safe oraz podkowa. Dobrze, tutaj nie ma. Big Love z numerem trzydziestym dziewiątym, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć oraz dwadzieścia dwa. No i tutaj jest jedenaście, nie ma. Dziewiętnastka też nie ma. osiemnaście, trzydzieści pięć jest wygrana. czternaście nie ma. trzynaście, siedemnaście, trzydzieści dwa tu nie ma, dwanaście nie ma oraz dwadzieścia siedem nie ma. Dobrze, pod trzydzieści pięć jest piąteczka. Także mój wkład dzisiaj żaden, ale za to coś tam będzie odzyskane. Ok. Teraz srebro, złoto z numerem czterdziestym. Tutaj mam tak osiemnaście, cztery, trzydzieści pięć oraz siedem. Coś mi światło przygasło, nie wiem co tam robią. O, trzydzieści pięć jest wygrana na pierwszym miejscu. Dziewiętnastka, no to już blisko. sześć też obok. osiem też. czternaście nie ma, ale jest osiemnastka, jest drugie trafienie. dwadzieścia dwa nie ma, trójeczki nie ma, dwadzieścia osiem oraz dwadzieścia sześć. Czyli mamy dwa, tutaj mamy trzydzieści pięć piąteczkę, a pod osiemnastką jest dycha. piętnaście, można na tym wygrać piętnaście. Tak jest. Jest taka możliwość piętnastki.
G G powinno się zgadzać, ja tam rzadko kupuję tą zdrapkę. I ostatnia, plaster miodu z numerkiem pięćdziesiątym. Tu szukamy trzech identycznych właśnie symboli w, w rzędach. Jest plik, podkowa, plik. Dalej kończynka, plaster, skrzynia i kończyna. Teraz tęcza, bank, plaster, diament oraz ul. Gra czwarta jest tęcza, kwiaty, korona, skrzynia, bank i skrzynia, plik, diament, podkowa, bank i korona. Kolejna to jest safe, podkowa, kwiaty oraz portfel i na końcu mamy złoto, ul i kończynę. Czy będzie mm, pszczółka? Nie mamy gruszkę, ale nic się nie przejmujemy. Justynko, bardzo dziękuję Ci za pamięć, za zdrapeczki. Tutaj mam ten przegrane, tu było za dwadzieścia, za trzydzieści cztery złote wszystkie razem, a mam wygrane trzydzieści tutaj już na tej. Tu mam piętnaście i tu mam piątkę, czyli pięćdziesiąt złotych. Bardzo Ci dziękuję, kochana. Na pewno możesz się spodziewać ode mnie też przesyłeczki. I co? Życzę wszystkim przyjemnego wieczoru, weekendu i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!